System montażowy jest dostarczany z 6 śrubami rozporowymi z płytką adapterową, 4 profilami aluminiowymi, 2 łącznikami aluminiowymi, 6 uchwytami do profili aluminiowych na płytkę adapterową, 2 uchwytami do falownika na profil aluminiowy, 18 wkrętami samogwintującymi, 4 elastycznymi końcówkami zaciskowymi 30/35 mm oraz 2 elastycznymi środkowymi zaciskami 30/35 mm. Proszę rozpakować wszystkie elementy i sprawdzić ich kompletność. Będziesz potrzebować następujących narzędzi. Wkrętarka akumulatorowa z wiertłem 12 mm. Wkrętarka akumulatorowa. Nasadki SW7, SW8, SW13 i SW15. Końcówka imbusowa 6 mm. Końcówka Torx T40. Klucz płaski SW13 i SW15. Marker do oznaczeń. Rękawice. Weź szablon i zaznacz punkty wiercenia dla wkrętów samogwintujących na jednym z profili aluminiowych. Wsuń łączniki aluminiowe do oporu w profil i przykręć je z obu stron dwoma wkrętami samogwintującymi w zaznaczonych punktach. Następnie wsuwaj drugi profil na łącznik i zaznacz ponownie punkty wiercenia przy użyciu szablonu. Przykręć go również w zaznaczonych punktach za pomocą wkrętów samogwintujących z obu stron. Upewnij się, że między profilami aluminiowymi nie pozostaje szczelina. Zaznacz miejsca do wkręcania śrub rozporowych na swoim dachu. Upewnij się jednak, że pod spodem znajduje się również krokiew, do której można je przymocować. Na końcach każdego z pary profili powinna być zamontowana jedna śruba rozporowa, a kolejna około w środku. Odległość między parami profili powinna wynosić około 1 metr. Teraz wywierć otwory w swoim blaszanym dachu za pomocą wiertła 12 mm. Wkręć śruby rozporowe, aż gumowa uszczelka dotknie blaszany dach i zostanie umiarkowanie ściśnięta. Połącz płyty adaptera z śrubami dwustronnymi, upewniając się, że płyty adaptera zawsze wskazują w kierunku kalenicy. Następnie można przymocować uchwyt do szyny aluminiowej do płyt adaptera. Weź przygotowaną parę szyn i umieść 3 uchwyty dla szyny aluminiowej w rowkach szyn. Teraz możesz wyrównać szynę aluminiową poziomo na uchwytach. Powtórz ten proces dla drugiej pary szyn. Wyrównaj obie pary szyn pionowo, aby były równoległe do siebie. Następnie przykręć wszystkie uchwyty dla szyny aluminiowej do adapterów.
Weź uchwyty dla falownika i umieść je na szynie aluminiowej. Zmierz odległość uchwytu falownika i przekaż ten wymiar do uchwytu falownika. Teraz możesz przymocować uchwyty za pomocą wkrętów samowiercących do szyny. Wkręć śruby M8 od spodu uchwytów dla falownika. Weź falownik i dopasuj otwory w jego płycie montażowej do śrub. Przesuń płytę montażową falownika do końca szyny aluminiowej. Przykręć nakrętki M8 na spodzie płyty montażowej falownika. Na końcu każdej szyny aluminiowej umieść zaciski końcowe. Weź moduł słoneczny i połącz przewody słoneczne z falownikiem. Umieść moduł na szynach i wyrównaj go symetrycznie. Upewnij się, że maksymalnie 10 cm szyny pozostaje widoczne po obu stronach modułów, w zależności od szerokości modułu. Teraz przymocuj zaciski końcowe do ramy modułu z momentem 16 Nm. Zaciski końcowe są odpowiednie zarówno dla modułów o grubości 35, jak i 30 mm. Sprawdź grubość ramy swoich modułów i odpowiednio ustaw nakładki zacisków. Następnie umieść zaciski środkowe w szynach aluminiowych i przesuń je w kierunku pierwszego modułu. Połącz wyjście AC falownika z przewodem zasilającym do gniazdka. Weź drugi moduł i połącz przewody DC z drugim wejściem falownika, może być konieczny przedłużacz DC. Umieść moduł na szynach, przesuń go do wcześniej zamontowanego modułu i wyrównaj. Następnie przesuń dwa dodatkowe zaciski końcowe w szynach aluminiowych do modułu i przymocuj je z momentem 16 Nm. Teraz również przymocuj zaciski środkowe z momentem 16 Nm. System jest teraz gotowy do produkcji energii. Podłącz wtyczkę ochronną do gniazdka i po krótkim czasie falownik zacznie produkować energię.